Potężna modlitwa o północy. Psalm trzy. Zaufanie Bogu w trudnych czasach. Chwała Bogu! Niech Pan Cię błogosławi, strzeże i chroni tej nocy. Niech Trójca Przenajświętsza odwiedzi Twój dom, przynosząc pokój, pocieszenie i błogosławieństwa. To potężna modlitwa dla tych, którzy stawiają czoła trudnościom, prześladowaniom lub utrapieniom. To moment połączenia z Bogiem, aby znaleźć siłę i Bożą ochronę. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach: Panie, wybaw mnie od wszystkiego, co się przeciwko mnie podnosi. Ogłoś to z wiarą, bo wszystko, co jest niezgodne z wolą Bożą w Twoim życiu, upadnie. Jeśli tu jesteś, to nie przypadek. Bóg ma plan dla Twojego życia. To miejsce nie dotyczy religii ani denominacji, ale wiary i Słowa Bożego. Pozwól Panu działać w Twoim życiu i uwierz, że On ma wszystko pod kontrolą. Teraz przygotuj się na krótką, ale niezwykle potężną modlitwę. Módl się otwartym sercem i pozwól, aby Duch Święty przemówił do Ciebie. Pomódlmy się razem Psalmem trzy, który przypomina nam o zaufaniu Bogu, nawet w obliczu przeciwników. Panie, jakże liczni są moi wrogowie. Wielu powstaje przeciwko mnie i mówi, Bóg go nie wybawi. Kropka. Ale Ty, Panie, jesteś moją tarczą, moją chwałą i tym, który podnosi moją głowę. Wołam do Ciebie, Panie, a Ty odpowiadasz mi ze swojego świętego wzgórza. Kładę się, zasypiam i budzę się, bo Ty mnie podtrzymujesz. Nie boję się tysięcy otaczających mnie z każdej strony. Powstań, Panie. Wybaw mnie, mój Boże. Bo uderzasz moich wrogów w szczęki i łamiesz zęby niegodziwych. Od Pana pochodzi wybawienie, a nad Jego ludem spoczywa błogosławieństwo. Amen. Teraz z wielką wiarą zakończmy modlitwą, której nauczył nas Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś.